Organizuję pracę w Datio i dbam o to, żeby każdy projekt został zrealizowany na czas.
Moją pasją jest akwarystyka i mogę ją realizować w firmie też przez założenie akwarium.
Integrujemy się poprzez wspólne wyjazdy czy wyjścia na miasto. Pozwala nam się to lepiej poznać i miło spędzić razem czas.
Do każdego z pracowników podchodzę indywidualnie, gdyż każdy z nas ma inne predyspozycje. Moim zadaniem jest dbanie o ich rozwój.
Jesteśmy zgranym zespołem i to, że razem pracujemy, jest naszym codziennym wyborem.